Witam wszystkich serdecznie w słonecznych Czechach. Słuchajcie, witam Was w Brnie. No w Czechach nie kupowałem jeszcze auta. Pewnie wszyscy myślą, że przyjechałem tutaj po Skodziankę. No nie, Skody akurat w Czechach są droższe niż w Europie, więc raczej Skody opłaca się sprowadzać do Czech. Ale przyjechałem oczywiście po swoją ulubioną markę, po Volvo, do dealera autoryzowanego Volvo. Tutaj klient wyszukał sobie samochód. Jaki samochód, to za chwilkę zobaczycie. Odbiorę sobie dokumenty, posprawdzam. Samochód praktycznie nowy. Także jesteśmy w Brnie i odbieramy kozackie Volvo, bo bardzo dobrze skonfigurowane. Nie było takiej konfiguracji w Szwecji i nie było też w Niemczech takiej konfiguracji. Także wchodzimy do tego bardzo ładnego salonu. Widzicie, jak się nazywa i jest naprawdę bardzo duży wybór tych samochodów. Także też, jeżeli ktoś będzie szukał prawie nowego auta z gwarancją, to będę Wam ten salon podsyłał. Zobaczymy, czy przebiegnie wszystko bez najmniejszych problemów. Z Czech jeszcze auta nie kupowałem. Sprzedawałem do Czech już kilka aut, ale jeszcze nie odbierałem samochodu z tego kraju. Nie tracimy czasu, bo dzisiaj jeszcze wracam od razu, także wchodzimy. Coś może potem ponagrywam, zobaczę, jak zejdzie się czasowo. I co? I odbieramy kolejną brykę dla mojego klienta, który sobie właśnie taki samochód tutaj wynalazł. A jaki? To za chwilkę zobaczycie, także wchodzimy i działamy. Także witam Was w salonie w Brnie. Czekamy, bo opiekun gdzieś pojechał na jazdę próbną z innym klientem. Się trochę dzisiaj spóźniłem. Miałem być na No, okolicach 11, jest okolice 12. Tutaj zobaczcie, jaka maszynka stoi. P1800 w salonie. Salon ogólnie niewielki, ale bardzo dużo zaplecza samochodowego dookoła. Nowa V60. My też przyjechaliśmy po V60, ale już mogę Wam zdradzić po moją ulubioną za milion, co prawda koron czeskich, ale samochód, który jest u mnie hitem sprzedażowym, czyli V60 Cross Country, ale na takim wypasie jeszcze chyba u nas auta nie było z tego roku. Przejdziemy się po salonie i za chwilkę poczekam, aż przyjedzie opiekun i nam wyda auto. No widzę, że standardowo wszystko jest zrobione. Tutaj można sobie skonfigurować samochód, wybrać tapicerki, kolory, lakiery. Także jest tak jak w innych salonach, aczkolwiek w Szwecji te salony są dużo, dużo większe, tak mi się przynajmniej wydaje. To jest hit, słuchajcie. Kiedyś koło dojazdowe było w standardzie, a teraz musicie za takie kółko dopłacić i to nie mało. Takie czasy. Także czekamy na opiekuna. Martin się bodajże nazywa, także zobaczymy. Jak tylko przyjdzie, to będziemy działać.
Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone.
No i odebrałem kolejny samochód dla mojego klienta, praktycznie nowy. Już Wam pokazuję, co to za cudo. Jest to V60 Cross Country w bardzo bogatej konfiguracji, w najbogatszej konfiguracji, jaka była dostępna, tego nie boję się powiedzieć, bo ten samochód ma dosłownie wszystko. B4, ostatni praktycznie wypust diesla, 2023 i tutaj samochód na fabrycznej gwarancji, świeżo po serwisie, dokładnie 3 godziny temu serwis olejowy pierwszy w tym samochodzie został wykonany tutaj w tym serwisie i został wykonany na koszt serwisu, co też mi się bardzo podobało, no bo akurat wypadał dzisiaj termin zrobienia tego serwisu. Samochód, tak jak widzicie, na akcesoryjnych felgach, bez żadnych uszkodzeń, tak jakbyśmy odbierali nowy samochód, 4000 km przebiegu i po 4000 km przebiegu został zrobiony serwis olejowy. Auto naprawdę bardzo fajnie wyposażone. Mamy tutaj dosłownie wszystko. Samochód wypasiony totalnie i jest w bardzo fajnym stanie wizualnym. No jest to praktycznie nowy samochód, także co ja mam tutaj Wam gadać. Tak jak widzicie, z nowej palety felgi największe, jakie są dostępne w tym modelu, 20-calowe i nie są w ogóle uszkodzone. Mamy tutaj w tym samochodzie masaże, mamy, słuchajcie, panoramiczny dach, mamy kamery 360, mamy hak holowniczy, mamy wentylowane fotele, mamy Bowers Wilkins. Także samochód naprawdę na wskroś wypasiony. Dokładniej sobie ten samochód omówimy u mnie na placu, ale samochód naprawdę no w takiej konfiguracji model poliftowy u mnie jeszcze nie gościł. Tutaj mamy komplet dokumentów do tego auta, czterostrefowy klimatronik. Wszystko, widzicie, prezentuje się i faktycznie pachnie nowością w tym samochodzie. Klient takie auto podobno sobie kiedyś już zamówił, ale tego auta nie odebrał z jakichś tam przyczyn finansowych. Taka była historia generalnie związana z tym samochodem, ale to może nie jest istotne dla Was. No, wszystko, zobaczcie, wygląda jak nowy samochód, naprawdę bez żadnych uszkodzeń. Ja sobie wszystko tutaj sprawdziłem, pomierzyłem, wszystko się zgadza z tym, co zapewniał sprzedawca. Auto wyposażone jeszcze dodatkowo w hak, nigdy nic nie używane, samochód jest praktycznie nowym autem. Dodatkowy zestaw dywaników, zobaczcie, mamy gumowy tutaj schowany. Przedziałka tutaj też jest dodatkowym wyposażeniem. Tutaj mamy fajny jakiś futerał na dodatkowe wyposażenie. Mamy roletkę, bardzo cicho pracujące jeszcze siłowniki. Pamiętajcie, że te siłowniki niestety, ale mają wadę fabryczną i średnio wytrzymują dosyć niedługo. I Volvo tego nie poprawiło nawet w modelu poliftowym. Tutaj mamy model poliftowy. Samochód żadnych nie nosi uszkodzeń, nawet żadnych uszkodzeń felg. Tutaj osoba, która nam ten samochód sprzedawała, wszystko nam dokładnie pokazała. Zobaczcie, że mamy nawet kryształowy lewarek w tym aucie. Tak jak już mówiłem, wentylowane i fotele, oprócz tego, że mają wentylację, mają też masaż. Bowers Wilkins to jest też dodatkowy smaczek tego auta. Samochód w tym kolorze, w słońcu, już takie auto prezentowałem, ale przyznacie, że prezentuje się naprawdę przekozacko. Żadnych uszkodzeń. Mamy samochód, mówię Wam, praktycznie nowy. No brakuje tylko, wiecie, jakiegoś przykrycia na to auto i żebyśmy go odbierali faktycznie praktycznie nowy. Nie będę już się tutaj, wiecie, rozwlekał, bo samochód naprawdę jest jak nowy, świeżo po serwisie, także to jest też duży plus. Co tutaj mi się udało, słuchajcie, ustalić? Będziemy mieli bardzo fajny kontakt. Mają fabrycznie nowe V90 Cross Country, fabrycznie nowe, nigdy bez żadnego kilometrażu. Ostatnie wypusty z silnikami diesla B4. Czech ma mi tutaj wysłać właśnie ofertę na te samochody, podobno bardzo dobra cena. Także to będę wrzucał u nas pewnie na fanpage'a. Widzę, że jeszcze z dodatkowych rzeczy mamy, zobaczcie, z tyłu malutkie chlapaczyki. Dziwne, że z przodu nie mamy, a z tyłu sobie tutaj zamówił. Co jest ciekawe przy tym samochodzie? Auto do Czech przyjechało ze Szwecji. Mamy dokumenty szwedzkie do tego samochodu. Już Wam pokazuję.
Czesi nie muszą przerejestrowywać samochodów. Chcę Wam pokazać, że są dokumenty szwedzkie. Poczekajcie. O, zobaczcie, są normalnie dokumenty szwedzkie. Samochód pochodzi z sieci dealerskiej Volvo i Volvo po prostu na różne kraje sobie takie auta sprzedaje. Ma jakąś tam bazę takich samochodów i tutaj Czesi to auto po konfiguracji zamówili. My tego auta de facto w Szwecji nie mogliśmy kupić, bo ten samochód nie był nigdzie wystawiany. On był tylko we wewnętrznym, tak nazwijmy to, systemie takim dealerskim dostępny, dlatego dealer tutaj właśnie Volvo w Brnie sobie ten samochód zamówił i ten samochód tutaj przyjechał. Także to jest też dla mnie dodatkowa fajna sprawa, że mamy, pomimo że auto kupione w Czechach, to jest <laughs> kupione tak naprawdę w Szwecji. Mamy dokumenty szwedzkie i te dokumenty wystarczą do rejestracji tego pojazdu, więc tutaj jak najbardziej klient będzie mógł sobie ten samochód bez problemu zarejestrować. Dobra, ja auto pakuję, bo się troszeczkę zeszło, bo czekałem prawie godzinę na opiekuna z uwagi na to, że się ja spóźniłem, a on miał później klienta, więc nie chcę tracić czasu, bo jest, wiecie, dosyć młoda godzina, a chcę dzisiaj jeszcze wrócić na spokojnie do domu, także ładujemy, słuchajcie, V60 Cross Country i kolejny przekozacka wołowina trafia do Polski. Jak widzicie, w Czechach też Staszek kupuje samochody, także gdzie znajdziecie auto, tam ja pojadę i tam Wam ten temat ogarnę. Także pakujemy na lawetę i działamy. Witam wszystkich z samochodowego studia prosto z autostrady w Czechach. Z Brna już wyjechałem. Tak naprawdę niedługo będę dojeżdżał do Ostrawy, także zbliżamy się już niedługo do granicy. Tutaj 180 km w Czechach trzeba pokonać, żeby do Brna dojechać. Także nie jest jakoś mocno oddalone. Jeździło się dalej po samochody. No ale co, moje odczucia, słuchajcie, pierwszy raz kupowałem auto w Czechach, no i myślę, że nie ostatni, bo powiem Wam szczerze, że jestem, no może nie nad wyraz, ale jestem bardzo zadowolony z obsługi. Dosyć duży salon, jak się później okazało, tam gdzie ja wszedłem, to były tylko i wyłącznie samochody nowe. Powinienem iść zupełnie do innego budynku i tam był dział samochodów używanych. Wielomarkowy salon, nie tylko Volvo, mamy Range Rovera, Land Rovera, Range Rovera, MG tego chińskiego i jeszcze jakieś dwie marki. Także naprawdę bardzo, bardzo rozbudowane. Musiałem niestety chwilę poczekać, bo się spóźniłem. Byłem umówiony między 11 a 12, że przyjadę. Przyjechałem 12:10. Różne perturbacje po drodze. Nie wiem, czy widzieliście też po drodze odstawiałem przyczepę do firmy Tano, dlatego wyjeżdżałem z przyczepą w nocy.
I wyjeżdżałem, znaczy po drodze zostawiłem przyczepę w firmie Tano na serwis. Taki coroczny serwis powinienem wykonać, no i akurat mówię, jest po drodze, więc tą przyczepę zostawię. Nie wiem, czy już ją zrobili, czy nie, muszę za chwilkę zadzwonić, bo oni pracują tylko do 16, więc się nie wyrobię, żeby to odebrać. Może mi ją wystawią, jeżeli jest zrobiona. Żadnych zastrzeżeń do przyczepy nie miałem, także tylko zaprowadziłem, żeby ją posprawdzali. A, zrywkę musiałem zrobić, bo zrywkę niestety raz uszkodziłem, więc to zostało generalnie zrobione. I co? I tyle. I teraz moje odczucia odnośnie zakupu auta w Czechach, w tymże salonie, który Wam serdecznie polecam, mają naprawdę bardzo rozbudowaną ofertę samochodów Volvo i mają ciekawe konfiguracje. I to, co mi Martin powiedział, bo to był mój opiekun, musiałem na niego troszeczkę poczekać, prawie 40 minut czekałem z uwagi na to, że miał innego klienta, którego miał umówionego po mnie. No i na spokojnie sobie poczekałem, także dlatego trochę się zeszło. W planach było, wiecie, godzina, półtorej na odbiór, a wyszło prawie ponad 2,5 godziny, ale w fajnym miejscu, także myślę, że nie ma co tutaj narzekać. No i Martin mi bardzo ciekawą ofertę przedstawił, że mają fabrycznie nowe V90 Cross Country w dieslu, ostatnie wypusty, auta bez przebiegów. Ma mi wysłać ofertę dwóch takich samochodów. Ja już o tym słyszałem, nawet mówiłem na którychś tam relacjach, że w Szwecji też firmy ostatnie wypusty diesla skupowały. No i teraz pewnie te samochody będą właśnie wchodziły do ofert, więc czekam na jego ofertę, będzie bardzo podobno dobra cena. Wersje wyposażenia nie są takie topowe jak tutaj, ale też nie są, wiecie, takie podstawowe, bo już mi jeden samochód pokazywał. No i fabrycznie nowy samochód, także to jest też duży plus. Z co prawda roczną gwarancją, bo ten chyba ostatni wypust to jest 2023 producenta, ale można u nich dokupić, słuchajcie, dodatkowe 3 lata gwarancji Volvo Select, które będzie działało w Polsce. Tak się przynajmniej Martin zarzekał, że to nie będzie car guarantee, tylko normalna gwarancja Volvo Select, która będzie uznawana w Polsce. To muszę jeszcze sprawdzić, na słowo nie wierzę, bo w Szwecji też niektórzy dealerzy mówią, że będzie widoczne, niektórzy nie. Nawet mamy przykład, że polski dealer widział gwarancję w systemie, ale naprawę odmówił. Powiedział, że trzeba jechać do naprawy do Szwecji. Także wiecie, to jest dosyć skomplikowane, jeżeli chodzi o te gwarancje dodatkowe. Jeżeli chodzi o gwarancję producenta, tak jak ma ten samochód, to działa oczywiście w całej Europie i tutaj nie ma nikt prawa Wam odmówić takiej gwarancji, pomimo że auto jest kupione w Czechach, a tak nomen omen, jak się później okazało, samochód przyjechał do Czech ze Szwecji, ma dokumenty szwedzkie. Czesi, wiecie, nie rejestrowali, bo nie wiedzieli, czy sprzedadzą ten samochód na eksport, czy sprzedadzą go na miejscu, więc samochód nie był zarejestrowany w Czechach. Mają tablice, na których można się poruszać, także to jest akurat fajne, więc jak przyjeżdżacie do nich i chcecie autem się przejechać, to normalnie dają Wam tablicę i sobie możecie tym autem pojeździć. No tutaj, wiecie, auto praktycznie nowe z protokołami, które te protokoły dostałem w teczce, przez nich sprawdzone, także jeżeli by było coś nawet nie tak, to jest na nich, a samochód i tak no, jest w stanie po prostu No nie wiem, jak to nazwać, to jest nowy samochód po prostu. Wiozę nowy samochód dla klienta, który ma po prostu tylko w papierach rok, rocznikowo, a praktycznie nie jest w ogóle zużyty, a w takiej konfiguracji no nie da się praktycznie, wiecie, znaleźć. Klient porównywał ofertę w Niemczech w ostatnie u tego dealera, u którego byłem, nomen omen, wtedy też mówiłem, że może się uda kupić auto w Czechach, jak ktoś dobrze słuchał i oglądał. Szukał w Szwecji takiej konfiguracji V60 Cross Country po prostu nie było. Jak to się stało, że auto ma dokumenty szwedzkie, a kupiłem go w Czechach? No tak to się stało, że Volvo ma wewnętrzne tak jakby samochody dla swoich dealerów w całej Europie i w Polsce też takie samochody się trafiają. Tutaj dealer ten samochód kupił, bo po prostu w takiej konfiguracji samochodu nie widział i go sprowadził sobie ze Szwecji tutaj do Czech, a jak widzicie, finalnie Auto Import Nieporęt kupił samochód w Czechach i przywozi go do Polski. Także my tego auta byśmy nie mogli na tej aukcji, znaczy na tej wewnętrznej, nazwijmy to, ofertowni kupić, no bo to jest tylko zarezerwowane dla dealerów Volvo, pewnie też dla jakichś tam wybranych, należących pewnie do jakiejś tam, nie wiem, ścisłej elity, może sprzedażowej, nie wiem. Nie wnikałem w to po prostu. Martin mi to przedstawił, że mamy takie dokumenty, ja mówię, że to są dokumenty szwedzkie. Mówię, może masz tablicę? No nie, tablicy nie mam, bo my do nas przyjeżdżają auta bez tablic, bo oni faktycznie tych aut nie rejestrują w Szwecji, tak jak ja rejestruję auta w Szwecji, bo jakby były tablice, no to można by było tym autem się normalnie poruszać. A także nie mamy tablic, po prostu przygotowuję klientowi dokumenty, wysyłam mu pocztą i on już sobie auto zarejestruje i przyjedzie z tablicami odebrać swój wymarzony samochód, bo to jest jego wymarzony samochód. Ciekawa historia jest z tym klientem, bo jakby Wam pokazał, jaką wiadomość mi ten klient napisał jako pierwszą do rozpatrzenia, do rozpoczęcia współpracy, no to myślę, że wiele osób by tą wiadomość odrzuciło, bo ta wiadomość składała się z kilku stron w PDF-ie różnych, wiecie, zapytań, historii i tak dalej. No ja zagłębiłem się w tą wiadomość, poświęciłem czas i jak widać dograłem temat i udało się kupić auto w Czechach, w Brnie. Historia jest ciekawa tego klienta, bo on takie auto miał rok temu zamówione i tego auta nie odebrał z przyczyn finansowych. Po roku odbudował się i już było go stać na zakup takiego auta i ten samochód właśnie mu wiozę i wtedy miał skonfigurowany dużo bardziej, dużo bardziej ubogą wersję. W roku kupuję praktycznie nowy samochód, dużo lepiej skonfigurowany, a cenowo tu wyszło ponad 1 200 000 koron czeskich. Tak, kupiłem auto za milion, ponad milion, ale koron czeskich to wiecie, to tam kwotę dokładną za samochód Wam podam, jak będę go prezentował, na pewno go nagram, bo jest to fantastyczna wersja i warto, żeby się u mnie na YouTubie taka wersja pokazała. Słuchajcie, ja wracam, mam nadzieję, że uda się w Tano odebrać przyczepę, także załatwię wszystko zgodnie z planem. Na pewno zajeżdżam gdzieś coś zjeść, bo jestem tylko na śniadanku. Bardzo miło będę wspominał ten salon i mam nadzieję, że będę tu wracał. Jest dosyć fajny dojazd.
Niecałe 600 km, także jesteśmy w stanie to zrobić, słuchajcie, w ciągu dnia. No i Martin ma mi wysłać te oferty, ma wysyłać ogólnie oferty samochodów. Ja mu napisać też, jakich klienci szukają samochodów. No i też będę przesyłał swoim klientom, tak jak przesyłam tego dealera niemieckiego. Jak ktoś nie będzie mógł znaleźć auta w Szwecji, to będę przesyłał tą stronę tego dealera i będziecie mogli sobie też tutaj poszperać. A w ofertach mają naprawdę bardzo fajne auta. To nie są, wiecie, mega okazyjne ceny, tak jak w Szwecji. Ta cena nie wyszła jakoś bardzo super korzystnie. Znaczy, wyszła korzystnie w stosunku do tego, co ten samochód reprezentuje, czyli mamy praktycznie nowe auto w najbogatszej wersji wyposażenia, będę to podkreślał jak mantrę, bo naprawdę taką wersję V60 Cross Country kupić to jest no szacun. Szacun, że taką auto udało się tutaj klientowi znaleźć, a dla mnie szacun, że się udało to wszystko dogadać i zgrać i pomimo mojego urlopu to auto było już kupione i po prostu spokojnie czekało. Bardzo mi się podobało to podejście tutaj Martina, że zrobili serwis, nawet do mnie nie dzwonili z tym, po prostu zrobili, słuchajcie, serwis i my za to nawet nie zapłaciliśmy. Także no, w Szwecji myślę, że ciężko by było coś takiego wynegocjować, raczej by chcieli jakąś delikatną dopłatę. Dodatkowo jeszcze wynegocjowałem klientowi, co prawda używaną, ale matę do bagażnika gumową. Przyniósł Martin też zgodnie z umową, także naprawdę, no powiem Wam szczerze, że obsługa na najwyższym poziomie. No i uważam, że przy takiej kwocie samochodu, czyli tutaj przekraczającej 200 tysięcy złotych, taka obsługa się po prostu należy, bo to jest de facto jestem klientem, który praktycznie odbiera samochód, który jest jak nowy, no i też im, słuchajcie, zależy na sprzedaży tego samochodu, tak? Więc myślę, że tak się powinienem czuć potraktowany w każdym miejscu, w którym odbieram auto, a w niektórych miejscach widzieliście, że no różnie z tym było, na przykład w Niemczech po prostu dostałem kluczyki, no i tyle. I cała historia odbioru samochodu w Niemczech. Niemiec jednak chyba Polaka traktuje dalej troszeczkę z góry, a Czech potraktował bardzo poważnie, bardzo poważnie potraktował mnie jako swojego nowego. Zobaczcie, jaki magik, jaki magik, no. Nie mógł chwilę za mną się schować, tylko wjeżdża i... Także Czech potraktował mnie naprawdę poważnie i za to szacun i będę na pewno tutaj współpracował z Martinem. Mam nadzieję, że to nie ostatni zakup. Trzymajcie się na razie, widzimy się w kolejnych relacjach, w nowych dniach w Auto Import Nieporęt.